Uwaga, Muppet Show, dość istotny komunikat, dość taka istotna tajemnica. Cena prądu normalnego na abonament miesięczny jest inna niż cena prądu wykupywanego na licznik przedpłatowy. A chodzi o ten sam prąd. Nie wiem, z czego to wynika, aczkolwiek to jest faktem, bo przerabiałem to na własnej skórze. Tajemnica polega na tym, że licznik przedpłatowy w dzisiejszych czasach możesz tylko i wyłącznie założyć i ubiegać się o niego w momencie, kiedy nie zapłacisz którychś rachunków i dostaniesz zawiadomienie, że ci odcinają prąd lub zdejmują licznik. Z dwojga złego lepiej, żeby ci zdjęli ten licznik, niż tylko odłączyli. Wiem z doświadczenia, że nie chcą zakładać liczników przedpłatowych. Różnica polega na tym, jest tak duża, że płacicie przynajmniej o połowę więcej niż normalnie powinniście płacić. Doszedłem do tego w momencie, kiedy mnie na jednym z adresów zdjęli licznik, notabene przed samymi świętami, którymiś wielkanocnymi, czym mnie wkurwili niebagatelnie, ale zgłębiłem temat. I następnie doładowywałem sobie ten licznik przedpłatowy najniższą możliwą kwotą, to było tam 49,95 chyba groszy, czyli około 50 zł. I wówczas miałem od 72 do 80 bodajże kilowatogodzin na zużycie. Co się okazuje, ta suma pozwalała mi funkcjonować i mieć prąd przez 2 miesiące. Gdzie moja matka na abonament płaciła 60 coś czy 70 zł, a również miała zamontowaną całą instalację elektryczną, energooszczędną z LEDowymi żarówkami itd., itd. Więc jak jej to pokazałem, to zakręciły jej się papiloty. Uprzedzam jednak, że zorganizowanie w dzisiejszych czasach licznika przedpłatowego nie jest wcale proste.